Cześć, słuchajcie, przychodzę do Was z takim mini haulem z Pepco. Kupiłam dwa sety skarpet, takich morskich, że tak powiem. Jedne są w kotwice, drugie w paseczki, a trzecie w łódki. Bardzo dobre są te skarpety z Pepco, bardzo fajnie się sprawdzają, nic się z nimi nie dzieje po praniu, także ekstra. Kupiłam dla mnie też skarpetki, stópki. Tak jak widzicie, różowe, szare, dwie pary jasnych różowych i białe. I kupiłam też taki, myślałam, słuchajcie, że to jest staniczek, bo ja bardzo lubię takie miękkie staniczki, tylko że tutaj mam szerokie ramionczko i mi wychodzi spod topu, więc szukałam takiego staniczka z wąskimi ramionczkami i to jest bardzo fajnie wygląda ten. To jest taki topik. On jest z przodu w prążki. Tak wygląda z przodu, a z tyłu jest w uroczą koroneczkę. I ma właśnie podwójne ramionczka, takie na gumeczkach, fajne. I on sięga, no tak jak ja go nakładam, to on mi sięga tak, tak jak, o, widzicie? To jest taki topik. Także bardzo fajny, polecam z Pepco. Jest to bardzo wygodne, bardzo wygodne też jest właśnie dla mam karmiących piersią, a ja należę do takich mam. <laughs> A więc bardzo mi odpowiadają takie miękkie staniki. Polecam Wam serdecznie, dziewczyny, które karmicie swoje ukochane dzidziusie. I jeszcze chciałam powiedzieć coś takiego, że niektórzy ludzie śmieją się z tego, że ktoś ubiera się w Pepco, na przykład z tego. A ja mam takie zdanie, że ten, kto śmieje się z innej osoby, robi to po to, żeby poczuć się lepiej, bo sam ma niskie poczucie własnej wartości. I myślę, że niektóre osoby wiedzą, do kogo mówię. Pa, pa!